Ze mną jest zespół Hai, który nagrał cover piosenki Grease Lightning z filmu Grease. Film był oglądany?
Ja oglądałem miesiąc temu i cieszę się, że obejrzałem w końcu takiego klasyka.
Fajny ten młody Travolta.
Tak, bardzo mi się podoba.
Ale lepszy był w Gorączce sobotniej nocy, jak coś.
Jak zareagowaliście, jak się dowiedzieliście, że nagracie cover właśnie tej piosenki?
Ja się bardzo ucieszyłem, bo pomyślałem, że to taki świetny numer, żeby zrobić go zupełnie inaczej niż pierwotnie on był zrobiony, a my lubimy robić właśnie w ten sposób rzeczy i tak też go zrobiliśmy. Wizja w głowie była właśnie taka bardziej shoegaze'owo-postrockowa, ale bardziej radykalna. Potem trochę poszliśmy w smutnych chłopców i na tym stanęło, ale bardzo nam się podoba strona, w którą, tak jakby, którą wymyśliliśmy i w którą poszliśmy, jeżeli chodzi o ten numer i w ogóle chyba go sobie wlepimy do naszej setlisty koncertowej na stałe.
Jak to jest, kiedy słyszy się swoje piosenki gdzieś tam w eterze?
Po śniadanku gdzieś koło godziny 12 wsiadamy do samochodu i chcemy już wracać do Lublina, a tam Radio Kraków gra i pach, leci nasz numer i pierwszy raz w życiu nam się to zdarzyło, że tak na nieświadomce włączyliśmy radio na przypadkowej stacji o przypadkowej godzinie i coś takiego się zadziało, więc to jest super miłe.
Może coś nowego udało się stworzyć, czy raczej ten lockdown był też lockdownem na twórczość?
Udało nam się wydać naszą płytę i ją dokończyć i wydać. Tak, zagraliśmy koncert promocyjny, wydaliśmy kilka klipów, jakieś sesje akustyczne, także staramy się generalnie działać, drążyć, tworzyć i kombinować.
Jak teraz oceniacie swoje szanse jeszcze w Stage4YOU?
Nasze szanse widzimy bardzo słabo. <laughs> Właściwie to nie wiem, po co przyjechaliśmy.
Miejmy nadzieję, że high strong i tak jest.
Twarda garda, zaciśnięte pięści.